Robimy wszystko, żeby wrócić. Wszystko.
Dla mnie Polska jest najpiękniejsza.
Suche buraki, ale tutaj.
Ja zachęcam do powrotu. Polska przede wszystkim.
Wracam do Polski. Na stałe. I to nie żart.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Powroty. Poznamy dzisiaj Michała Żubera, który po wielu latach emigracji w Anglii wrócił do Polski, bo tak naprawdę nie chciał nigdy na emigrację wyjeżdżać, a jego największą pasją było kolejnictwo i komunikacja miejska. W związku z tym zdobył w Urzędzie Pracy po powrocie kwalifikację kierowcy autobusu miejskiego. Jeździ na razie w Warszawie, ale marzy o tym, żeby wylądować w rodzinnym Grudziądzu i wozić swoich sąsiadów i krajan do domów i do pracy. I tego mu życzymy z ekipą Powrotów. Pan Michał Żuber pochodzi z Grudziądza i dobrze wie, gdzie jest jego dom. Jego cała rodzina, mama, tata, siostra i siostrzeniec są na emigracji w Anglii, a on sam postanowił wrócić na stałe do Polski, bo tak naprawdę nigdy nie chciał z niej wyjeżdżać. W Warszawie pracuje jako kierowca autobusu, ale każdą wolną chwilę spędza w rodzinnym Grudziądzu, bo to jego rodzinne miasto, które ceni najbardziej. Tutaj ma kolegów z dawnych czasów i tu zna każdą ulicę. Tutaj po prostu jest u siebie.
Pochodzę z Grudziądza. Były takie zawody z Radomiem, gdzie będzie wyższe bezrobocie. No i co? I po liceum na studiach nie poszło za dobrze, 3 semestry. Potem tam trochę wróciło się do domu. Trochę się tam potrafiłem zajmować jakąś grafiką, tam jakieś zleconko, tu zawsze wpadła jakaś stówka, tu dwie. Tam się na budowie pomogło, tu się komuś coś przewiozło. No ale powiedzmy, żeby z tego było jakieś sensowne życie, no to się okazało, że no nie. A poznałem dziewczynę, studiowała w Toruniu, była po anglistyce, no i tak wyszło, że też kończyła studia jakieś tam dodatkowe i wylądowaliśmy w Irlandii.
U taty w pracy się kiepsko działo, to tata pojechał pierwszy, potem za jakiś czas ja, potem siostra, tak więc przez jakiś czas tu mama sama mieszkała. No i tata tam praktycznie siedzi tylko non-stop.
Co zrobiło ci w życiu te 7 lat emigracji?
Co zrobiło mi w życiu? No duża strata czasu, tak prawdę powiedziawszy. To jest największy ból, jaki odczuwam. Fakt, tam no, była praca, bo na przykład w Grudziądzu nie było, albo ciężka za naprawdę psie pieniądze. Natomiast właśnie no, najwięcej życia przez to straciłem. To taka strata czasu, to mnie najbardziej tam bolało, bo że ziemniaki były paskudne, czy tam ciężko było jakiś taki chlebek nasz polski, to nie było takie najgorsze. Ale za to był świetny bekon. Tak na dobrą sprawę nie chciałem nigdy wyjeżdżać. Od tego zacznijmy. A trzeba było po prostu, żeby mieć na chleb, brzydko mówiąc.
Nie rozumiem osób, które, wiesz, kiszą się, czy to w Anglii, czy to w Polsce i piszą na grupie, że wiesz, że już nie mogę i płaczę po nocach, tęsknię za domem, ale nie mogę wrócić, bo 150 powodów, nie? A ja sobie wtedy myślę o sobie, że ja wróciłam z niczym, tak jak pojechałam pusta, w sensie materialnym, z jedną walizką. Dobra, wróciłam z dwoma kartonami i z dzieckiem, ale nie przywiozłam walizki pieniędzy. Przywiozłam doświadczenie, inny sposób myślenia i po prostu jakiś kawałek życia przeżyłam tam. I wróciłam. Jak ktoś mnie pyta dlaczego, to po prostu mówię, że nie było mi tam dobrze.
Myślałem, że trochę na dzień dobry więcej będziemy zarabiać. No ale to się nie przeraziłem. No, każdy, kto żyje w Polsce, to się w cyrku nie śmieje, <laughs> jak to się mówi. Da się żyć, no nie jest jakoś super, tak jakby się może wydawało no, w pierwszym momencie, no ale jest praca, fajni ludzie, mieszkanie jest, na głowę nie pada, nawet tam jakiś grosz można zaoszczędzić. Dałem radę, troszeczkę tam sobie pomagałem jakimiś oszczędnościami jeszcze, które przywiozłem Z zagranicy, z Anglii. Też nie za dużo, bo jeszcze sporo mi zostało, nawet do dzisiaj, nie chwaląc się. Mimo wszystko, no cholera jasna, jestem w domu. Jaki by on nie był, ale to jest zawsze w domu.
Myślę, że takim szkieletem, każdy z nas musi mieć taki swój szkielet, swój rdzeń, wokół którego możemy tutaj dołączać nowe elementy, jakoś je przystosowywać do tego, co jest tym rdzeniem. No, myślę o tożsamości oczywiście, o tożsamości człowieka. Potem przez całe życie człowiek niby wie, kim jest, niby wie, co chce zrobić w swoim życiu i jak to życie przeżyć, ale napotyka na różne sytuacje, właśnie nowe, nieprzewidziane. No i to są takie znaki zapytania i przystanki.
Pamiętam, że byliśmy na koncercie Depeche Mode na Stadionie Narodowym, no i Depeche mają piękną piosenkę Home, czyli po prostu dom. No i poryczeliśmy się razem jak bobry na tej piosence, tak właśnie z powodu tego domu. Dom to się tworzy samemu albo się tworzy z partnerką, z dziećmi, a nie z cegieł. Poszedłem, zarejestrowałem się, no bo to wiadomo, nawet chociażby odpukać ubezpieczenie zdrowotne, no ale też aktywnie poszukiwałem pracy swoimi poznajomych, czy samemu szukałem ogłoszeń. Miałem trochę szczęścia, akurat tam zaniosłem CV i tam było o kolei czy coś i tak pani przegląda jakiś tam klaser z ofertami, co oni tam mają. A kierowca autobusu. Ja mówię, a to, zaraz, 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 chwilę, to nie, to ja bardzo poproszę, bardzo chętnie. To się pani zdziwiła, no ale mówi, dobrze, jak pan chce, to nie ma sprawy. Poszedłem na kurs, no niestety jak to z urzędu pracy to trwało trochę, bo naprawdę chyba ten kurs robiłem z pół roku.
Tutaj znalazłem w chwili obecnej bardzo dobrą pracę, więc stosunek zarobków tu, a tam i wydatków to jest naprawdę w moim przypadku bardzo niewielka różnica, więc nie opłacało się tam dłużej siedzieć dla paru dziesięciu funtów w przeliczeniu na paruset złotych. To naprawdę myślę, że jest mi tutaj dobrze i nie zamierzam już nigdy więcej wyjeżdżać.
Powoli planuje się powrót na stare śmieci. I no tak w sumie nie wiem, co mnie czeka, bo większość znajomych powyjeżdżała. Z niektórym się straciło kontakt, albo nawet się nie chce kontaktu utrzymywać. To jest mój dom, tak? Tutaj mam w Warszawie teraz taki swój mały domek, a tam jest mój dom, no jaki by nie był. Mogłem od razu prosto do Grudziądza wrócić. No tylko wtedy jeszcze były duże dysproporcje w zarobkach, naprawdę bardzo duże. Ja tutaj zarabiałem na początku, nie wiem, 2000 tam 300 czy ileś złotych, a kolega jeździł w PKS-ie w Grudziądzu, zarabiał 1500. Te dysproporcje nadal są, ale już nie aż takie duże. Z pieniędzmi, no teraz jest lepiej, chociaż no teraz to znowu wszystko drożeje, to i tak zarabiamy za tą odpowiedzialność za mało.
Płaca jest niewspółmierna do odpowiedzialności i podejrzewam, że jeszcze długo nie będzie. No ale ktoś to musi robić. To nie jest łatwa praca, ale wszędzie są potrzebni kierowcy, także ja myślę, że ma w czym wybierać, tak? Nie wiem akurat, czy Michał ma tylko prawo jazdy na autobus, czy również na ciężarówkę, ale i na autobus, i na ciężarówkę oferty pracy no, leżą na ulicy tak naprawdę. Ciężko jest wrócić, no bo jednak realia życia w Polsce są zupełnie inne niż za granicą. Ale tak jak mówię, myślę, że da się znaleźć coś fajnego dla siebie. Chociaż na pewno nie za taką płacę jak za granicą.
Wyjechałaby pani czy nie?
Za granicę? Nie, nie sądzę, nie sądzę. Cześć.
Dlaczego?
<laughs> Nie, bo ja czuję, że tutaj jest moje miejsce i lubię to miasto i nie chciałabym stąd wyjeżdżać.
No ja się cieszę tak ogólnie z tej pracy. Czasami też rozmawiam czy z mamą, czy z siostrą, czy z partnerką, czy z kimkolwiek, bo zawsze mówię to samo. Ale mi się nie chce. Ale tak, nie chce mi się na przykład zrobić sobie kanapek do pracy, czy prasować koszuli. I czasami trzeba dojechać w jakieś miejsce, które no, jest źle skomunikowane albo cokolwiek innego, tak? Ale jak już wsiadam do tego autobusu, to już jest wszystko dobrze. No, nie chciałem nigdy wyjeżdżać w sumie, jeżeli to by nie było naprawdę konieczne. No, akurat było i tak to wygląda. Wyjechali młodzi ludzie, tak jak ja wyjechałem mając tam około 20 lat, no to dzieci tutaj nie będą mieli i nowych Grudziądzan też nie będzie, prawda?
Nie jest to Toruń, czy Malbork, czy Kraków, ale coraz więcej atrakcji. No, małe, ale własne. Tak jak o mieszkaniu się mówi, ciasne, ale własne, to tu jest mało skromnie, ale, no, ale to jest dom. No, zastanawiam się. Jeszcze nie podjąłem decyzji, czy, gdzie, co, jak, kiedy. No, ale zastanawiam się. Tutaj kierowców też potrzebują.
Potrzebują kierowców, bo miasto się rozrasta, jak cała Polska. Wpadniemy za rok, może dwa, z ekipą powrotów do pana Michała przejechać się jego autobusem, a może wąskotorowym tramwajem. Tymczasem opuszczamy już Grudziądz i bogatsi o kolejną reemigracyjną historię. Zmierzamy do Warszawy, do której pan Michał także za chwilę wróci, by wozić do pracy i domów tysiące warszawiaków. Proszę Państwa, jakże ważne jest to, by być u siebie, wśród swoich ludzi, wśród dobrze znanych ulic. I właśnie dlatego pan Michał Żuber prędzej czy później będzie jeździł miejskim autobusem w Grudziądzu za bardzo dobrą pensję, czego życzymy mu w redakcji Powrotów bardzo serdecznie. I jeszcze jedna ważna wiadomość, z którą czekałem na sam finał, bo mamy dzisiaj 99. odcinek Powrotów, a za tydzień poczęstujemy Państwa setką, złotą setką powrotową. Dojechaliśmy do 100. odcinka Powrotów. Proszę Państwa, na to czekaliśmy prawie 5 lat.